Studio Dziennik, program portalu informacyjnego Dziennik Wałbrzych. Dzień dobry, ja nazywam się Bartek Paulus, a dziś naszym gościem jest sierżant sztabowy Aleksander Karkosz z Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam serdecznie pana redaktora, witam wszystkich oglądających. Miło mi móc pojawić się ponownie tutaj w studiu.
Pojawić się ponownie, panie sierżancie, no tak z godziny na godzinę trochę się umawialiśmy, bo sprawa jest bardzo pilna. Ma na przestrzeni kilku dni doszło do kilku oszustw seniorów w Wałbrzychu. Można powiedzieć, że seniorzy z Wałbrzycha właśnie są na celowniku oszustów, że mamy jakąś taką, no na to wygląda trochę, że mamy taką większą akcję oszustów, którzy właśnie celują w osoby starsze mieszkające w Wałbrzychu.
Dokładnie tak. Bardzo się cieszę, że udało się po pierwsze zorganizować to spotkanie dzisiaj, żebyśmy szybko dotarli z jak największą ilością informacji właśnie do mieszkańców powiatu wałbrzyskiego. Wszystko na to wskazuje, dokładnie tak jak pan redaktor mówi, że mamy w tym momencie jakąś grupę przestępczą, która wzięła na celownik sobie nasz powiat wałbrzyski, a szczególnie wzięli na celownik osoby starsze, seniorów, osoby samotne. Próbują oczywiście wyłudzić od nich duże sumy pieniędzy.
Mieliśmy trzy, trzy, cztery nawet przypadki, o których oficjalnie informujecie w ciągu kilku dni, prawda? I to nie były kwoty kilka tysięcy, to naprawdę były oszczędności życia tych seniorów.
Od trzeciego marca. trzeciego marca wpłynęło do nas pierwsze zgłoszenie, drugie szóstego i trzecie siódmego marca, czyli na przełomie raptem pięciu dni mamy trzy zgłoszenia. I warto podkreślić, że to są te zgłoszenia, które do nas, które do nas wpłynęły, o których wiemy. Trzeba brać pod uwagę, że w przypadku takich przestępstw też jest pewna taka szara strefa ludzi, którym na przykład jest zwyczajnie wstyd, że dali się oszukać i tego nie zgłaszają, więc oficjalnie wiemy o trzech przypadkach. I tak jak pan redaktor powiedział, to nie są małe pieniądze, małe sumy pieniędzy. Dwa przypadki po pięćdziesiąt tysięcy złotych, jeden osiemnaście, czyli no jesteśmy już grubo ponad kreskę stu tysięcy złotych.
Mówi pan o tym, że niektórzy mogą tego nie zgłaszać. Wy oczywiście pracujecie, żeby rozpracować tą grupę i jak najszybciej zatrzymać te osoby. O tym oczywiście też nie możemy zbytnio rozmawiać, ale chciałbym z drugiej strony zapytać, czy osoby, które zostały w ostatnich dniach oszukane i tego jeszcze nie zgłosiły, powinny to zrobić, bo to chyba też może pomóc, prawda?
Każde zgłoszenie jest dla nas cenne. Każda osoba, nawet jeżeli, tak jak powiedziałem, wstydzi się, czy, czy ma jakieś wątpliwości, czy to byli oszuści, czy nie byli oszuści, powinna się do nas zgłosić, czy to osobiście do Komendy Miejskiej, czy poprzez po prostu wykonanie telefonu na numer sto dwanaście. Wystarczą informacje, wystarczy, że będziemy mieszkać w jakimś miejscu, które okaże się, że jest objęte monitoringiem i już będą to dla nas dodatkowe informacje i być może dzięki temu uda się dotrzeć i zatrzymać osoby, które faktycznie są w tej grupie przestępczej. Także każda informacja jest dla nas cenna.
I teraz najważniejsze, jak działają ci przestępcy, którzy teraz w ostatnich dniach pojawili się w Wałbrzychu, bo ten schemat jest dosyć podobny i to jest bardzo ważna rzecz, którą trzeba przekazać seniorom, na, które, na którą oni powinni zwrócić uwagę. To nie jest oszustwo na wnuczka, na pracownika zarządu nieruchomości czy gazownika. To jest schemat polegający, wykorzystujący korespondencję, może nie korespondencję, telefon od pracownika rzekomego poczty i policjanta, prawda?
Dokładnie tak. Może w ogóle dwa, tak tylko tak dwoma słowami wstępu, co chodzi o, o, o ogólnie rozumiane oszustwa na, na seniorach, je można podzielić na jakby dwa bloki. Pierwszy blok to jest legenda, czyli właśnie ta historia, która jest nam sprzedawana, żeby, żeby nas oszukać, a drugi element jest niezmienny, bo to jest ten element, gdzie już ktoś przychodzi fizycznie po nasze pieniążki.
Mhm. Czyli tak wygląda ten proceder cały.
Tak zawsze wygląda ten proceder.
Czyli najpierw ktoś nam wmawia coś, a potem ktoś przychodzi po pieniądze.
Dokładnie. I w tym wypadku ten, ten pierwszy blok, czyli ta tak zwana przez nas legenda, polega na tym, że pierw kontaktuje się telefonicznie z nami rzekomy pracownik Poczty Polskiej, informując nas, że nie docierają do nas przesyłki pocztowe z uwagi na jakiś błąd teleadresowy. I prosi nas o podanie nam, czyli temu oszustowi, naszego adresu zamieszkania celem skorygowania go w systemie pocztowym, żeby te przesyłki mogły docierać. I połączenie się rozłącza. No i mamy w tym momencie przerwę. No ciężko teraz powiedzieć jak długą, bo to może, może być różnie. Była raz godzina, raz dwie godziny. Jakaś przestrzeń czasowa i przychodzi do nas drugi telefon, gdzie już mężczyzna podaje się za funkcjonariusza policji, informuje nas, że ten poprzedni telefon z Poczty Polskiej to wcale nie była Poczta Polska, tylko oszuści, którzy działają tutaj właśnie na terenie naszego powiatu i, i wyłudzają pieniądze. I teraz, żeby zabezpieczyć pana, pani pieniądze, e, przyjadą pod adres e, policjanci, funkcjonariusze policji, e, proszę im przekazać pieniądze, kosztowności, wszystko, co macie państwo w domu. Nawet rozpytują o, o konta bankowe, o jakieś depozyty bankowe, żeby wyciągnąć wszystkie pieniądze, zabezpieczyć je w rzekomym depozycie policyjnym. Tutaj od razu podkreślę, że takie depozyty nie istnieją i że jak sprawa ucichnie, to państwo odzyskacie te pieniążki i będziecie chcieli, to przywieziemy je wam z powrotem.
I to są też oszuści, seniorzy po prostu mówiąc wprost, dają się nabrać i przekazują te pieniądze.
Dają się nabrać. I tutaj chciałoby się powiedzieć, że trąbi się o tych oszustwach wszędzie, gdzie tylko możliwe i powtarza się to wszystkim, a mimo wszystko się to udaje. I tu przechodzimy do tego drugiego bloku tego oszustwa, czyli tego, który jest niezmienny, czyli po prostu pod naszym domem pojawia się fizycznie jakaś osoba, e, która czeka na te pieniążki, aż jej przekażemy. W przypadku jednego z oszustw w Wałbrzychu e, po prostu aż e, chciałoby się powiedzieć, że to niemożliwe. Przez okno została wyrzucona siatka, w której znajdowało się siatka foliowa zawierająca pięćdziesiąt tysięcy złotych.
którą pod oknem złapał oszust, no i nikt więcej go nie widział na oczy. W drugim przypadku nie tylko pieniądze, ale jeszcze została wyrzucona karta kredytowa. Mało tego, z pinem, żeby ten oszust mógł wybrać pieniądze z konta, no rzekomo miał je zabezpieczyć, prawda?
To teraz chciałbym to uporządkować, bo to jest ten schemat, który od kilku dni się pojawia. Czyli tak, dzwoni pracownik poczty, kiedy odbierzemy telefon i ktoś nam powie, że jest pracownikiem poczty, chce sprawdzić adres, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie oszust.
W zasadzie na sto procent.
Mhm.
Poczta nie działa w taki sposób, żeby teraz dzwonili do nas na telefon i informowali nas, że nie docierają do nas jakieś przesyłki i że proszę teraz podać mi swój adres właściwy. Możemy być pewni, że, że mamy do czynienia z oszustem.
Najlepiej się rozłączyć.
Najlepiej się rozłączyć i nie kontynuować w ogóle tej rozmowy. I oczywiście następnie wykonać numer, znaczy połączenie na numer alarmowy sto dwanaście i poinformować, że było usiłowanie popełnienia nas oszustwa.
W takich rozmowach, kiedy rzekomy pracownik poczty, czyli oszust, dzwoni, nie podajemy adresu zamieszkania, żadnych informacji, nic.
Absolutnie nie udzielamy żadnych informacji. Tak jak powiedzieliśmy, najlepiej w ogóle od razu rozłączyć się z tego, nie kontynuować tej rozmowy, nie próbować wnikać, skąd dzwoni, dlaczego dzwoni, dlaczego akurat do nas. Niepotrzebnie podejmujemy jakieś ryzyko, lepiej się rozłączyć, niech tutaj służby odpowiednie pracują nad tym oszustem.
Jeżeli tego nie zrobimy, no i przychodzi ten drugi etap, czyli przekazania pieniędzy. No i tutaj teraz te rzeczy bardzo proste i oczywiste by się wydawało. Czyli tak, pierwsza rzecz, policja nie przychodzi do nikogo do domu i nie zabiera pieniędzy.
Oczywiście, że tak. E, tak jak ten pierwszy etap, czyli ta legenda lubi się zmieniać. Mieliśmy właśnie te legendy o wnuczku, który ucierpiał w wypadku albo został zatrzymany. E, mieliśmy jakieś inne akcje policyjne. Teraz mamy tą legendę o Poczcie Polskiej. To się lubi zmieniać, a ten drugi właśnie element się nigdy nie zmienia. I tutaj powinniśmy zapamiętać sobie kilka tych właśnie zasad bezpieczeństwa i jedną z nich jest właśnie to, że nigdy żaden funkcjonariusz policji, A B W, C B S P i innych tego rodzaju instytucji, żaden urzędnik nigdy nie przyjdzie do nas do domu i nie będzie od nas żądał przekazania mu jakichkolwiek pieniędzy.
Żaden urzędnik.
A po drugie, a żadna z tych instytucji tak samo nie prowadzi żadnych depozytów, w których możemy zabezpieczyć swoje pieniądze. Od tego są banki i tam nasze pieniążki trzymamy.
Druga rzecz, wyrzucanie właśnie pieniędzy, kiedy policjant rzekomy, czyli ten oszust, mówi o tym, że trzeba te pieniądze wyrzucić przez okno, żeby nie spłoszyć innych oszustów, jakieś takie historie nie. No najprościej mówiąc, nie wyrzucamy pieniędzy, nie wyrzucamy kart bankomatowych z pinami przez okno. Nie, po prostu nie.
Absolutnie nie udostępniamy takich danych. E, Tu mamy do czynienia z oszustwem, gdzie faktycznie ktoś przychodzi pod okno. Zdarzały się przypadki, jak we Wrocławiu, ten głośny przypadek ostatnio, gdzie seniorka, w zasadzie kobieta, która ma sześćdziesiąt jeden lat, czyli jeszcze w zasadzie ciężko ją zakwalifikować nawet do seniorów, straciła siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Tu był ten mechanizm, gdzie nikt nie przyszedł pod okno, tylko podali numer konta i poprosili o przelew.
Numer konta. Mhm.
Także absolutnie nie udostępniamy naszych pieniędzy ani w formie fizycznej, ani elektronicznej, nie przekazujemy ich rzekomym funkcjonariuszom policji, czyli po prostu mówiąc w skrócie oszustom.
Nie wyrzucamy przez okno. Ja będę to powtarzał, bo to się wydaje dla wielu osób absurdalne, ale to się dzieje. Nie wyrzucamy przez okno, nie zostawiamy w jakichś pojemnikach, na klatkach schodowych, na, na wycieraczkach, nic z tych rzeczy.
Absolutnie policjantów, czy mówię innych funkcjonariuszy, czy urzędników nawet, nigdy nie będzie i nie powinno interesować, ile mamy pieniędzy, gdzie je mamy, czy mamy je w domu, czy mamy w banku. My w taki sposób nie działamy. Warto też od razu podkreślić, że jako policja, jeżeli nawet byśmy prowadzili jakąś akcję skierowaną w celu zwalczenia jakiejś grupy przestępczej, to seniorzy czy mieszkańcy w ogóle nie są wtajemniczani w takie rzeczy. Czyli nie ma takiej w ogóle możliwości, że ktoś zadzwoni i będzie nas jako policjant informował, że teraz prowadzimy jakąś akcję w celu złapania. Nie. Policja tak nie prowadzi, nie wtajemniczamy w nasze działania osób przypadkowych. Jeśli byśmy zwalczali jakąś grupę, to prawdopodobnie taki mieszkaniec by się dowiedział o tym dopiero w momencie, gdy pod jego drzwiami, drzwiami zatrzymywalibyśmy już tych przestępców, czyli już zapinalibyśmy kajdanki.
Czyli tak, pracownik poczty y, dzwoni, to może być oszust, uważajmy. Policjant dzwoni, który mówi, że trzeba mu przekazać pieniądze, to na pewno jest oszust. I teraz co zrobić w sytuacji, kiedy odebraliśmy dwa takie telefony? Co senior powinien zrobić?
Zasada jest prosta. W każdym przypadku zawsze musimy poinformować służby. Najłatwiejszą, najszybszą drogą jest oczywiście numer sto dwanaście. Takie zgłoszenie jest przekazywane następnie do dyżurnego w Komendzie Miejskiej Policji w Wałbrzychu. Tu jest cały schemat, cała procedura, w jaki sposób my mamy postępować. Oczywiście na miejsce jadą funkcjonariusze. Prawdopodobnie będą to funkcjonariusze nieumundurowani, którzy dokonają rozpytania tego seniora, jaki dostał telefon, skąd on wpłynął. Ale no tutaj po raz kolejny podkreślam, tych funkcjonariuszy w ogóle nie będzie interesowało, jakie mamy pieniądze w domu, ile tych pieniędzy jest i gdzie one są schowane. Oni tylko rozpytają o sam fakt zdarzenia, czyli właśnie o ten telefon, ewentualnie czy już ktoś był po te pieniądze, czy go nie było. Eee...
Ale w takich przypadkach też taki senior może zadzwonić po kogoś z rodziny po prostu, żeby przyjechał dla bezpieczeństwa, bo też senior może się bać wezwać policję, bo mówimy tak, no tutaj oszuści podszywający się pod policję i ten senior może bać się po prostu, czy policjanci, którzy przyjadą, będą prawdziwymi.
Oczywiście. Mhm.
Nie ma problemu, można zadzwonić po kogoś z rodziny, prawda?
Oczywiście to też wielokrotnie podkreślaliśmy, nawet w tych wcześniejszych oszustwach gdzieś na wnuczka czy policjanta, żeby zawsze zweryfikować naszego, jeżeli się podszywa pod naszego członka rodziny, żeby go zweryfikować, samemu zadzwonić, ale też żeby wezwać właśnie kogoś, to no, może być nawet sąsiad, może być członek rodziny, nasz wnuk, nasza córka, nasz syn, kogoś, kto nas wesprze w tej sytuacji. Wszystkie te telefony też zawsze, czy to niezależnie od tej legendy, od tego pierwszego schematu, jakby też tym punktem stałym jest chęć wprowadzenia nas w taki stan nagłego działania, czyli że musimy zacząć działać tu i teraz, tak?
Czyli to wszystko bardzo szybko się dzieje, prawda?
Jeżeli państwo nie podejmiecie teraz tutaj działań, to stracicie swoje oszczędności, czy nie daj Boże komuś coś się stanie. E, Warto się uspokoić, usiąść na spokojnie, właśnie wezwać kogoś z rodziny, poprosić go o pomoc. Słuchaj, dostałem taki, taki telefon, e, nie mam pewności, czy to prawda, pomóż mi. No i we dwie, trzy osoby zawsze podejmiemy mądrzejsze decyzje, szybsze e, niż samemu w domu.
I teraz ważna rzecz, bo my mówimy tutaj trochę apelując do seniorów, ale ogromna rola jest rodziny, bo w tym momencie osoby, które usłyszały o tych ostatnich oszustwach, zobaczyły tą rozmowę, powinny wziąć, najprościej mówiąc, telefon i zadzwoni, zadzwonić do bliskich seniorów i powiedzieć, pracownik poczty dzwoniący, policjant dzwoniący, nie, to może być oszustwo, prawda?
To, to musi wybrzmieć najgłośniej, jak to możliwe. Nasze dzisiejsze spotkania, ale wszystkie, nawet czy te prowadzone na, na YouTubie przez Komendę Miejską, czy to, to one nie są tak, my prowadzimy cały czas, co miesiąc się spotykamy, omawiamy te wszystkie przypadki, także jeżeli e, kogoś w ogóle interesują te schematy, warto tam zajrzeć, co miesiąc nadajemy.
Bo też prowadzicie właśnie regularnie.
E, te wszystkie nasze nagrania, wszystkie audycje, wszystkie nasze komunikaty nigdy nie są skierowane tylko do tych seniorów. E, one są skierowane do wszystkich osób dorosłych, a nawet można powiedzieć do dzieci czy młodzieży, właśnie żeby oni przekazywali.
No właśnie, czyli co, dzwonimy teraz i mówimy babciu, dziadku, nie odbierajcie telefon, nawet powstrzymajcie się, jeżeli możecie, od tego odbierania, jak odbierzecie, przedstawia się ktoś z poczty czy policja, rozłączajcie się. To najprostszy chyba przekaz.
Najprostszy chyba przekaz. Każdy z nas, myślę, jak się głęboko zastanowi, znajdzie w swojej rodzinie kogoś, kto potencjalnie mógłby stać się ofiarą takiego przestępstwa, choćby przez sam fakt, że nie, nie wiem, nie obsługuje internetu, za dużo nie ogląda telewizji, e, czyli najczęściej seniorzy, łatwowierni.
Jest łatwowierny.
E, poinformujmy takie osoby w naszej rodzinie, nawet na przykładzie tych ostatnich zdarzeń. E, dziadku, babciu, uważaj, na naszym terenie działa taka grupa przestępcza, która oszukuje taką i taką metodą, nigdy nie, nie przekazuj pieniążków, albo zadzwoń do mnie, jak będziesz miała wątpliwości. E, może dzięki temu uda się uratować pieniądze.
Apelujemy właśnie o to, nie tylko właśnie do seniorów, żeby uważali, ale także do ich bliskich, żeby dziś, właśnie dziś ostrzegli seniorów. Sierżant sztabowy Aleksander Karkosz z Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu był gościem programu Studio Dziennik, programu portalu informacyjnego Dziennik Wałbrzych. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję pięknie.